Zbiornik w Starych Bogaczowicach został wybudowany w 1985 roku w czynie społecznym przez górników i pracowników kopalni Torez z Wałbrzycha. Nad zalewem istniało molo, piaszczysta plaża, ławki, deptak i piaskownice. Plany kopalni były bardzo ambitne. Miało powstać 1700 miejsc nad ośrodkiem, domki typu szałasowego, pawilon socjalny ze wszystkimi wygodami, stołówka, bufet i brodzik dla dzieci. Kolejne 20 lat to czas wielkiej popularności zalewu, nad którym wypoczywali mieszkańcy Wałbrzycha i okolic. Niestety w latach 2005-2006 zalew przestał już służyć górnikom, jak i mieszkańcom gminy. Ówczesne władze nakazały spuszczenie wody ze zbiornika, który szybko stracił na swej atrakcyjności. Przez 10 lat zbiornik niszczał i zarastał. 14 marca ubiegłego roku dzięki inicjatywie jednego z bogaczowickich radnych ruszyła akcja Ratujemy Zalew w Starych Bogaczowicach. Dzięki zaangażowaniu wielu mieszkańców i stowarzyszeń zalew udało się odtworzyć. Uroczyste otwarcie odbyło się 30 kwietnia 2016 roku.
Bardzo ciężko pracowaliśmy do tego dnia. Od zeszłego roku, od 18 czerwca, my jako stowarzyszenie pracowaliśmy tutaj nad zalewem. Wcześniej była akcja mieszkańców, którzy wycięli tutaj w zalewie te drzewa. My kontynuujemy tą pracę. Mamy tak naprawdę rok ciężkiej pracy, ale jesteśmy dopiero na początku, w pierwszym etapie naszej inwestycji. Będziemy jeszcze pracowali co najmniej 2 lata, jak nie dłużej. Dzisiaj mamy 30 kwiecień, początek majowego weekendu. Zaprosiliśmy mieszkańców na taką majówkę dla nich.
W dniu otwarcia zalewu na przybyłych czekało wiele atrakcji i rodzinny piknik, zawody strzeleckie i wędkarskie. Nie zabrakło także pieczonych kiełbasek. Wałbrzyscy harcerze przygotowali ognisko, a członkowie Polskiego Czerwonego Krzyża uczyli udzielania pierwszej pomocy. Po blisko 10 latach zalew w Starych Bogaczowicach ponownie stał się miejscem weekendowego wypoczynku.